No kurwa, ja stąd widzę.
Dwóch tu jest, dwóch tu jest. Jeden minus czterdzieści siedem.
Ała, ja spalę się gnoju.
Poczekaj, poczekaj, matka.
Dobra, na komputerach ostatni jest.
A nie tu?
Nie, na komputerach był.
<clears throat> Jak do tego doszło, nie wiem.
Krótką, długą nie wyjdzie. Mówiłem, chciałbyś, a nie wyjdzie.
Tam, zajebałam. Nie biorę, nie biorę awki.
Chciałbyś, ale tego nie zrobiłeś.
Nie wiesz.
Bartek ma tylko dziesięć fragów.
Dobra. Nie mam yy,
Matka, proszę dawać mi kałachę.
Znowu?
pieniędzy.
Dawaj.
Pieniędzy nie mam. Daj to coś, proszę.
I...
Ja się kup.
No, Adrian ci kupi.
O, dziękuję, Fifiacz. Fifiacz jest najlepszy.
No nie, najgorszy aktualnie.
Przewrócisz tabelę? To nie.
<clears throat> Ostatni będą pierwszymi.
Tak kurwa robi.
<laughs> Nie ma nie.
O tych majo! Granat na okna!
Ej, poczekaj, poczekaj.
Granat na okna! Powtarzam. dziewięćdziesiąt pięć, come on.
Poczekaj, gra.
Ła! Granat z okien!
Dzięki, Adrian.
Kurwa debil.
O, się zblokowali! Dwóch na...
<laughs> Prawie dwóch zabiłem.
Ta, dwóch tam, gdzie ojciec. Dobrze. Wal im pojady. O Jezus.
I z okna, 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 okna.
Tam, gdzie matka wchodzi. Adrian, be careful.
Be careful.
Bireklerk. Na dworze gdzieś jest chyba. Tu. Zeus gonna take your mama. Oh.
Mąka giga.
Tam gdzie ojciec wchodzi.
Cii. Nie tupaj tyle. Cię zjadą tyle.
Nie tupaj! Boże, on wie gdzie.
Dobra, w kapiszona. Snajperka na kapiszony debila, spokojnie.
Chimichanga go. Kurwa, Fifia.
A jest go! <laughs>
Ej, myślałem, że pobiegł kurwa po zakładnika, masakra.
No to weź, nie myśl, no. Tylko szczeluj.
<laughs> Weź, nie myśl.
Matka.
Ja ci nie dam kolejnej broni.
Ej, macie jakiegoś Kashogana, czy...
Adrian mi kupi kałachę.
Dobra, te kupię sam. Łaski bez.
Adrian, kup dwie kałachy.
Kurwa.
Kupisz dwie kałachy, Adrian?
Kashogan, dobra, ja obrzyna wezmę.
Dziękuję.
Kupię galeriankę. Komuś.
O, dziękuję.
Adrian miał kupić dla siebie i dla mnie, a nie dla ojca.
<laughs> A z dwóch kałach będzie strzelał?
Kashogana jakiegoś tam, jak to ty mówiłeś?
Szok... E, kałacha, shotgun. Szała.
Szałacha, <laughs> właśnie.
Szałacha.
Szałacha.
Ojciec, be careful.
Ja jestem careful jak Leclerc.
Blisko jesteś.
Rzucasz matka smoka? Rzucaj.
No.
Chuj giniesz, gościu.
Mm, stary jest niekryty. Przebieg, przebieg, przebieg! Ojciec po lewo!
I smoka rzucił mi pod nogi. Ej, stary!
Stary ratowany. Ej, mówcie, co tam widzicie.
Zabijcie go.
Mówcie, jakieś info. Czy mamy już wybiegać? Halo, nie słychać was.
Jest okno, okna po lewo, okna po lewo u góry, u góry, okna po lewo u góry.
Kurwa. Spierdolił z zakładnikiem.
Adrian ma mało H P.
Albo nie spierdolił.
Daleko jest, daleko po prawej.
Nie wiem, gdzie on jest. <clears throat>
Szybko.
Adrian, chodź bliżej matki. Macie razem dużo H P.
Może razem macie w chuj H P.
Ale jest nas dwóch, a on jest ostatni. On ma tylko jednego fraga, Adrian, tego się nie da przeżyć.
<laughs> Zaraz będzie o trzy.
Ja patrzę krzyżowanie.
Ale ja patrzę długą. Nie musi patrzeć skrzyżowania. Nie wyjdzie tam. Bez zabijania Adriana.
No, tak.
To Fifi może dalej patrzeć.
Nie, dobra, już cicho, niech stoją.
Nie.
Ale mi stoi.
<laughs> A on...
A, tak też można.
Kurwa, teleportował.
Tu wyszedł.
Jak ty, Adrian, pilnowałeś?
Kurwa, musiał być w tym czasie, on musiał być w tym czasie na komputerach i kurwa śniegiem gdzieś pójść, bałwanem, chuj wie gdzie on poszedł.
Kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Z ciebie bałwana zrobił.
Przebrał się za bałwana, kurwa.
No nie.